Dzień dobry. Cześć. Proszę bardzo. Na razie. To my pierwsi. Dobry. Proszę bardzo. Moja ulotka wyborcza. Proszę dobrze głosować. Dzień dobry. Niech pan poczeka. Proszę bardzo. No. Dzień dobry. Wszystko dobre? Dobrze. Do widzenia. Dzień dobry.
Prawie prawie tego to pojechali, przyjechałem znowu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja się nazywam Michał Kołodziejczak i startuję tutaj w wyborach.
Bardzo nam miło.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
<laughs> Nagrałaj nas pani, że ładnie gadamy.
Dobrego dnia. <laughs>
<laughs>
Ale pani jest kochana.
No.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja się nazywam Michał Kołodziejczak. Startuję tu w wyborach. I mam dla pani ulotkę moją. Dzień dobry. Witam. Zostawiam ulotkę. I wiecie co? Tych kabanosów chciałbym cztery. I, i bułkę. Ze trzy bułki suche. Witam.
A, to dzień dobry.
Michał Kołodziejczak.
No, poznałem, poznałem.
Tak? <laughs> To miłe. Yy,
To jeszcze takie operatory na motorach. Kurczę.
No tak, ja jeżdżę po całym okręgu na motorze.
O, ja żebym wiedziała, takie będzie nagranie, bym się ładnie ubrała.
Coś się dziwiłem, miałem wsiąść na tego, na tą motorynkę.
<laughs> Na takiej motorynce.
Widziałem w telewizji.
Dzień dobry.
Dzień dobry. My się widzieliśmy już dzisiaj na targu.
Gdzie? Ale zbieg. <laughs>
No.
To my niepotrzebnie tu jedziemy.
No ja tutaj mieszkam niedaleko tutaj.
Zakupy się udały?
No, zazwyczaj się uda.
Dobrze.
No, powodzenia.
Jedziemy dalej. Powodzonka. Dzięki. Dzień dobry. Dobrego dnia. Dałbym panu ulotkę, no ale...
Ale nie musi pan, bo i tak na pana zagłosuję.
<laughs> Dzięki. O, tego, tego pan nie lubi. Ja, ja też go nie lubię. Na razie.
Witam. Proszę bardzo, moja ulotka. Proszę, ulotki moje. Tak? No fajnie. Jak to się żyje? Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, ale można jak najbardziej.
Dobrze. Mogę śliwkę? Jak idą śliwki?
Proszę?
Idą śliwki? Są klienci?
Idą, no bratu idą, nie narzekam.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.